Miszta i Abramowicz w top dziesięć Cieś. Polskie talenty bramkarskie błyszczą wśród młodych. Cezary Miszta i Sławomir Abramowicz trafili do top dziesięć rankingu najskuteczniejszych bramkarzy świata do lat dwudziestu pięciu według Cieś dwadzieścia trzy latek z Rio Ave zajął szóste miejsce, a dwadzieścia latek z Jagiellonii ósmy Wojciech Szczęsny poza listą. Czy młodzi Polacy przebiją gwiazdy? Oto kulisy wyróżnienia. W środę analitycy Cieś Football Observatory opublikowali ranking najskuteczniejszych bramkarzy świata do lat dwudziestu pięciu, wśród nich dwóch Polaków, Cezary Miszta sześć miejsce, pięć i osiem setnych procent udanych interwencji ponad oczekiwane i Sławomir Abramowicz osiem miejsce, cztery i siedemdziesiąt dwie setne procent. Gdyby spytać kibiców w Europie o najlepszego polskiego golkipera, większość wskazałaby Wojciecha Szczęsnego, gwiazdę F C Barcelona z dwudziestu jeden meczami bez porażki w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Łukasz Skorupski, Bolonia, Serie A i Marcin Bułka, Nice, Ligue jeden, też mieliby swoich fanów, ich rozpoznawalność, zbudowana na grze w topowych ligach, przeważałaby w sądzie. Ranking Cieś, obejmujący sześćdziesięciu pięciu czołowych lig, pominął jednak tę trójkę kryterium wieku do dwudziestu pięciu lat i skuteczność interwencji w relacji do oczekiwanych X G wyłoniły młodsze talenty. Miszta i Abramowicz z Portugalii i Białegostoku błyszczą, czy to zapowiedź nowej ery polskich bramkarzy. Cezary Miszta, dwadzieścia trzy latek, to wychowanek Legii Warszawa, z klubem zdobył Mistrzostwo Polski dwa tysiące dwadzieścia jeden i Puchar Polski dwa tysiące dwadzieścia trzy, zanim wiosną dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przeniósł się do Rio Ave w portugalskiej Liga Portugal. W tym sezonie rozegrał dwadzieścia cztery mecze, wpuszczając trzydzieści dziewięć goli i raz zachowując czyste konto. Jego pięć i osiem setnych procent skuteczności interwencji ponad X G to dowód refleksu i klasy w trudnych sytuacjach. Sławomir Abramowicz, dwadzieścia-letni talent Jagiellonii Białystok, ma jeszcze bardziej imponujący bilans: czterdzieści trzy mecze, czterdzieści dziewięć puszczonych bramek i aż szesnaście czystych kont. Z Jagą walczy o półfinał Ligi Konferencji, ćwierćfinał z Dinamem Zagrzeb i zdobył Superpuchar Polski w marcu. Jego cztery i siedemdziesiąt dwie setne procent skuteczności stawia go wśród najlepszych młodych golkiperów świata. Sport kropka p l zauważa, Abramowicz to przyszłość, jego stabilność w Jagiellonii budzi podziw. Ranking Cieś, oparty na danych z sześćdziesięciu pięciu lig, nie uwzględnia Szczęsnego trzydzieści cztery lata, Skorupskiego trzydzieści trzy, czy Bułki dwadzieścia pięć. Miszta i Abramowicz to dowód, że Polska ma talenty na lata. Miszta, z doświadczeniem Legii, mistrzostwo dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku mimo roli zmiennika, w Rio Ave stał się numerem jeden. Jego interwencje, jak parada w meczu z Benficą jeden dwa, pokazują potencjał.
Abramowicz, młodszy o trzy lata, to objawienie w Jagiellonii, walczącej w Europie, broni z pewnością weterana, a szesnaście czystych kont na przykład z Legią w Superpucharze, to rekord wśród Polaków w tym wieku. Cieś wyróżnia tych, którzy wykraczają poza statystykę. Miszta i Abramowicz to przyszłość, pisze Przegląd Sportowy. Kibice w Polsce świętują Szczęsny jedenaście czystych kont w Barki i Lewandowski trzydzieści osiem goli, błyszczą w elicie, a Miszta z Abramowiczem pokazują, że następcy rosną. Miszta z dwudziestu czterema meczami w trudnej lidze portugalskiej i Abramowicz z czterdziestu trzema występami w Ekstraklasie i Europie, to kontrast: pierwszy szuka stabilności za granicą, drugi buduje markę w kraju. Jagiellonia, z Abramowiczem w bramce, marzy o półfinale Ligi Konferencji, ćwierćfinał z Dinamem dziesiątego i siedemnastego kwietnia, to szansa na historię. Sport reflektuje. Polska bramka ma przyszłość, Szczęsny inspiruje, a młodzi idą jego śladem. Czy Miszta i Abramowicz przebiją gwiazdy? Cieś daje nadzieję, ich liczby to zapowiedź wielkich karier.